Witam i chcę dzisiaj Was się zapytać, bo mam jeden taki malutki problem z moją konsolą PlayStation 3. Więc u mnie brzęczy, nie wiadomo czemu, a na drugim telewizorze 42-calowym LG działało normalnie, wszystko ok było. No a tutaj w moim telewizorze Funai jest coś nie tak. Zobaczcie. Podłączony jest kablem HDMI, co bardzo słabo widać, ale jest podłączony tym oto kablem HDMI, o ten. Tak więc zaraz pokażę problem. No i jak widzicie, włączam grę Battlefield 3 i to w każdej grze, nawet mojej drugiej Gran Turismo. Tak więc włączam i póki się włączy, a nie, już będzie zaraz ten problem. No i słuchajcie. Jak zgłośnię się w telewizorze, dźwięk się nasila. Ściszam, dźwięk się zmniejsza. Nie wiem, czy to jest jakiś problem z PlayStation, że nie pasują do mojego telewizora. A no właśnie, tak się dzieje. A jak podłączam zwykły kabel... Chwilę, ja tylko podłączę zwykły kabel. Podłączyłem zwykły kabel, o taki jak widać. Ten taki kolorowy. Patrz, bo pokażę Ci na wizję. Dobra, podłączyłem zwykły kabel. Gdzie mój pilot? Włączam przycisk input, przechodzę na SCART, czyli tamte wejście drugie. I patrzcie, co mi się wyświetla. Co? <laughs> Przepraszam. Włączam, oto włączyłem SCART. Wciskam OK. Back. Brak sygnału. Proszę o pomoc. I zapraszam do oglądania przygód z Minecraft moich, które się właśnie wgrywają na moim superkompie. Nara!